W dzisiejszym odcinku zagrałem w Build Battle na Hypixelu. Niektórzy budowali naprawdę świetne budowle. I jeśli chcesz zobaczyć, jakie ja budowałem, to zapraszam do oglądania całego tego filmu. No i zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Dobra widzowie, runda już prawie wystartowała, jeszcze jestem w poczekalni, ale już właśnie będzie startować za około pięć sekund. Za pięć sekund teraz. No i zobaczymy, może jakieś ładne budowle y, zbuduję. Może jakoś ładnie ocenią. Czekaj. Wampir, szkielet. Dobra, czekaj. Czekaj. Jak się głosuje? Nie umiem głosować, widzowie. A. Dobra, szkielet. Zbuduj coś dopasującego motywu. Yy, no, ja od razu mówię, że jestem słaby. Jakbyście nie wiedzieli, to... Kurczę. Jakbyście nie wiedzieli, to Build Games to takie coś, że... Jak szybko się tu lata, co jest? Dobra. Równo. Szkielet ma dwie nogi. Nie wiem, jak go zrobić, ale zrobimy go jakiegoś grubego może. Dobra, trzeba zepsuć też. Dobra, trochę dziwnie zrobiłem. Za wysoko. Ojej, ja tego nie zbuduję raczej. Ja jestem taki słaby. Dobra. Chociaż nawet już mam pomysł. Nawet zrobię. Nie pytajcie, czemu robię go z bloków kości, ale... No jak bloki kości to szkielet trochę. Robimy mu takie, jak ma prawdziwy szkielet w Minecrafcie. Ciekawe, czy mi się w ogóle zmieści. Załóżmy, że ma szyję w Minecrafcie. Nie wiem, czy ma. Zrobię mu jakąś śmieszną głowę. Jakby, jak, jaką naj, jak najładniejszą staram się zrobić. Nie gwarantuję, że będzie ładna. Ej, co ja robię, ale to jest brzydkie. Oj, ale to satysfakcjonująco wygląda. Koło w Minecraft. Czy ja ją zupełnie... Wow, zapomniałem, że to jest tak szybko. Nie będzie pusty w środku. Mam nadzieję, że się tu szkieleci nie zrespawnią ludzie. Okej. Jeszcze więcej trzeba. Ale ja fatalnie buduję. Yy, ocen- możecie napisać w komentarzu, czy lepiej budujecie, czy gorzej. Obstawiam, że lepiej. Dobra. Wygląda to jak szkielet? Nie. Ale działa? Działa. Nie, nie działa. Można powiedzieć. Współczuję takiemu szkieletowi. Te, być tak zbudowanym. Jak, jako tako to wygląda. Ale szkielet ma jakieś dziwne te ręce. Minuta mi została. Jeju, ale mi się źle lata na tym szybkim. No dobra, może się da jakoś to wyłączyć, ale nie wiem. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, to w następnym odcinku może już tak nie będzie. Ja nie mogę, jak to wygląda. Szybko. Trza... Czarna wełna, dobra. To mi wystarczy.
Wygląda jak szkielet? Wygląda sz- jak szkielet z garbem. <laughs> Co to jest? Dobra, widzowie. Jeszcze... Gło... Gło... Gło! Nie ma głowy szkieleta, nie. Dobra. Dobra, będę głosować. Ale to jest szkielet? Nie wiem, daję okropne, bo to nie jest szkielet chyba nawet. O! Podobny do mojego. Dam w porządku, dam w porządku, bo nie jest taki zły. Nawet chyba... Dobra. Za ambicje daję w porządku. Za pomysł. Yy, nie wiem, wygląda to jak taka małpa. Dam dobre, dam dobre. Yy, chyba jakiś niedokończony. Za dobre chęci trochę dam. Yy, moje nie jest lepsze, ale... <laughs> Dobra, to jest fajne. Daję jako dobre za dobry pomysł. Tak jest, najlepszy. Da się? Nie mogę, dobra. Widzę, że ludzie też. Dobra, dobre dam, bo fajne nawet. Yy, dam złe, bo takie średnie to jest. Umleo. Ej, fajna twarz nawet, tylko trochę niesymetryczna. Początkujący G G. Twoje miejsce piąte, ale ja nie napisałem G G. Chyba. Chyba, że to się samo. Nie wiem. W każdym razie byłem piąty. Dobra, obozowisko. Ej, tutaj mam pomysł. Ale muzyka. Tu nie ma innych ryb? Karp? No nie. E, o, łosoś, no tak. Łos. Surowy. Nie można go dać? Nie można go dać. No to tak średnio. Wełna. Dobra, jakąś wełnę. Zielona. Ile tam jest? Żółty. Brązowy, niebieski. Czerwony. Dam tu tak, nie te płotki. Dobra, takie.
Dobra, to pomarańczowy. O, dam trawę, dobrze. Słuchajcie. Ojej. Tra... Jakby dam blok trawy. Brązowy jest brzydki tutaj. Dobrze. Da, weźmiemy zieloną. Trzeba jakoś... Trzeba jakoś zbudować namiot. Nie umiem budować namiotów. Więc się... Więc no. Więc się nie śmiejcie. Ja teraz... Co ja robię? Nie wytrzymam. Aha, tu mam zielony. Skupienie mego. Co jest? Ale to będzie brzydkie. Nie wiem, czy tak wygląda obozowisko. Dobra, może być. Tak. Wygląda to jak iglo lekko. No tak. E, jako tako to wygląda, ale brzydko dość. E, następny namiot. Nie wiem, jak ja ten zbudowałem, nawet ładnie jak na mnie. Podstawa to jest takie coś. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tak. Dobra, nie zdążę tego zrobić. Tak jak chciałem całe, ale... Jako tako to wygląda. Nie no, jeszcze szybko zbuduję może. Nie. Ale już nie będę budował. Może jakoś tu postaramy się trochę. Ładniej. Ej, no widzowie. Jak na moje budow- y, y, możliwości budowlane to nieźle. Więc, więc ja jestem z tego y, zadowolony. Okej. Okay. No ładne nawet. O, moje pierwsze. Doskonałe. Ej, dobra, fajne to jest, ale... <laughs> Fajne, dobra, daję dobre, ładne. Albo mogłem... Dobra, nie dałem już bajeczne. Mm. Dobre też. Mogłem dać tam na tamto ba y, bajeczne, ale... No ale zapomniałem. Jakby, no, potem się zdecydowałem. No, no fajnie zrobili. Dobre, zrobił w zasadzie gościu. E, no, bajeczne to jest. Ja tak nie umiem. Y, bajeczne.
Dobra, moje to jest fatalne jednak. Jak chłop zdążył tyle namiotów. Ale trochę brzydkie są, jak tak dużo namiotów, to trochę mi się nie podoba. To jest oczywiście moja opinia. Yy, nie ma namiotów, więc dobra, ale ładnie ogólnie. Jak tak patrzę na moje, to... Dobra, za ten ogień daję dobry. Albo nie, bajeczny za ten ogień, bo ładny. Yy, on nie wie. Jak nie wie, to daje złe. Albo okropne, nie. Yy, fajny domek, ale daje w porządku. Tak szczerze, tak mi się nie podoba. Który byłem? Siódmy. Czy jeden z ostatnich. Aha, wygrało to. No, no ładne, ładne. Dobra, ogród warzyw kupienia. To będzie łatwe. W miarę. Woda. Ym, nasio, y, mą, mączka kostna. Burak. O nie, nie można. Marchewka, mar... Marchewkę można? Można. Jest fajnie. Ziemia. A, zapomniałem. No. Rany, red. Aha, nie ma. Yy. Jest chociaż drewniana? Jest. Jakieś duże bym to zrobił. Takie chyba wystarczy. No fajne to jest nawet, fajne. To jakoś losowo dam. Yy, trzeba rozłożyć ziemię na pewno. Yy, tylko zapomniałem. Jeszcze, czekajcie. Dobra. Już to jako tako zaczyna wyglądać. O nie! Było przypadkowo. Szybko, bo ja to mogę zrobić. A tu też dam. Czy zdążę zasiać wszystko? Nie wiem. Szybko.
Dobra. Nawet ładnie mi to wyszło. Nie powiem, że nie. Dobra. A i zapomniałem o arbuzach, no tak. Dobra, on nie dał wody, więc daję złe. Szkoda, że nie dał wody. Moje? Doskonałe. Nie, nie. Ale nawet ładne nie jest takie najgorsze znowu. Fajny pomysł, więc daję yy, w porządku, bo chciał zrobić... Nie, szklarnię chyba, coś takiego. Coś tam, że nie ma tego. O, nie zagłosowałem, wspomniałem. U, ładne, dobre. Ładnie, ładnie. Yy, w porządku. Trochę ten dom brzydki. Czy co to jest w ogóle? Yy, u, ładne, ładne. Dobre, dobre. No nie wiem, czy się uda. Być jak to chce. Nie wiem, daję okropne, bo tu nic nie ma. Dobra, złe tam za te budowanie domku. No dobre, bo... Nie, dobra, w porządku, bo tak... Ojeju, dobra, ładne, ładne. Dobre. Trochę brzydkie marchewki. No, no ładne, ładne. Ładnie to zrobił chłop. E, okropne. Brzydkie. Strasznie. Dziwne, co? O ja nie mogę, dobra. To jest, dobra, daję dobre. Bajeczne nie dam jeszcze, bo trochę... E, dobra, złe, bo nie wiem nawet co to jest. Jakieś dziwne to. Siódme miejsce, a... Nie mogę, widzowie. No, trudno, widzowie.